No, wbijemy teraz do alkoholowego. Pokażę Wam, jakie browarki tu chodzą w Kanadzie, w Calgary. W Toronto jak byłem, <clears throat> to przede wszystkim były tańsze i większy wybór. Zobaczymy, co tu jest. <clears throat> Półki dowalone, wina chodzą. No my idziemy do lodóweczki po browary. Czaimy je. <clears throat> To jest moja półka. No i tyskie w nowych butelkach. Takich buteleczek tu nie było. Zmienili butelkę. Tyskie. Wino, fax. Wiadomo, Heniek musi chodzić. To są wszystko importy, nie? Leszek 2,75. Chodzi nasza Tatra. Ile ta Tatra chodzi? Też 2,75. Radlery. Fax. Jakieś kurwa niemieckie. Chorwacja, Serbia chyba. No i macie, jest Żywiec też. Jest Leżajsk. Jest i Warka. I Żywiec, buteleczka. Ja lubię tego. To jest dobry browarek, ten Grolsch. Polskie też oczywiście, jak najbardziej. Ale dzisiaj będę spożywał Grolscha. Go ahead. Co oni tu jeszcze mają, wam pokażę. No jest tego sporo naprawdę, nie? Do wyboru, do koloru. Browarów od zajebania. Póki się uginają. No to są ich, nie? Kanadyjskie. Ale jakbyście spróbowali te browary, no to nie wiem, czy bylibyście tacy zadowoleni. U nas w Europie te polskie dużo lepsze, nie? Smakowo. Pewnie by się znaleźli smakosze. Tutaj, o, tego mógłbym polecić, to jest dość dobre. Ten Grasshopper. White Island, Big Rocka. No mają tego sporo, nie?
Pilsner chodzi. Uwielbiają sprzedawać w tych dużych opakowaniach, jak widzicie, nie? No to rozpita ta Kanada jest trochę. I alkohol jest drogi. To muszę wam powiedzieć, że alkohol tu jest drogi. To nawet jeden ziomek mi ze Szwecji, ja nie mam porównania, ale ze Szwecji, który tu przyjechał, powiedział mi, że tu drogi alkohol jest. No, chodzi to tak wszystko, nie? Koronka musi być, żeby nie było. Miller, Henki. Idziemy jeszcze sobie browara wezmę. <clears throat> Hey buddy. Co ja tu mam? Tu mam, tu mam, tu mam, tu mam. To jest moja ulubiona, nie? Crown Royal, Crown Royal. Crown Royal. Gibsonik. Gibsony. Łychy od zajebania, nie? Łycha chodzi tu. I'm gonna grab wine. Okay. One second. <coughs> Glenfiddich. Dobra winko, co ja dzisiaj tu wezmę? Citra, nie ma tego. A jest tutaj. Gabbiano. Dzisiaj Gabbiano będzie chodziło. Dobra, narka. To tyle.